Sto lat, sto lat, niech żyje żyje nam! Sto lat, sto lat, niech żyje żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz! Niech żyje żyje nam! Niech żyje nam! Niech mu gwiazda pomyślności i nie. Nigdy nie zagaśnie A kto z nami nie wypije niego go piorun trzaśnie A kto z nami nie wypije niego go piorun trzaśnie Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat niechaj żyje nam Sto lat, sto lat, sto, lat, sto lat, niechaj żyje nam Niech żyje nam Niech żyje nam w rozjustejściu pomyślności niechaj żyje na...